Zaraz złożymy wymyty w myjce gaźnik. O to zawsze pytacie, więc wam powiem jeszcze raz. Dysza wolnych obrotów trzydzieści, dysza główna dwieście siedemdziesiąt. Są to większe dysze od oryginalnych. Listki membrany są szczelne, nie trzeba ich wymieniać. W dobrym stanie. Tutaj mnie jedno ciekawi, zobaczcie, ściągnąłem sobie tu wszystko ten króciec i zobaczcie, tak jakby dwa inne odlewy były. Tutaj ten otwór nie pasuje. Co to Yamaha tak dziwnie tutaj spasowała dwa korpusy silnika? Po całej długości tak jakby nie pasowały. Śruby tu na siebie ładnie nachodzą, a odlewy do siebie nie pasują. Podnośnik samoróbka sprawdza się super. Zwykłe profile, płyta O S B i taki patent na żabce. Zwykła żabka do podnoszenia samochodu. Do dwóch i pół ton. Więc można naprawdę ciężkie motocykle tutaj podnosić. I przyjemnie można sobie robić na stojąco, nie trzeba kucać przede wszystkim. Można usiąść na jakimś krześle. Zobaczcie, jak się zaciski prezentują. No i przewód w stalowym oplocie poprowadziliśmy. Hamowanie się znacznie poprawi w Y Z, gdzie można stopale robić. Tarcza też jest nowa. Dotarł cylinder w końcu ze szlifu. Trochę to trwało, ale jest bardzo dobrze zrobiony. Przeszlifowany na pięćdziesiąt siedem i pół. Tłok Wosnera mamy pięćdziesiąt siedem czterdzieści cztery, więc sześć, sześć setnych, pięć setnych luzu miało być zrobione i tak pewnie wyszlifowali. Sprawdzona fajna firma. Przyszedł też silniczek do zaworu i zaraz go sprawdzimy. I kilka brakujących części. Bo tamto jest połamane. No i dobrze. Złożymy zawór, złożymy górę silnika. Zamontujemy gaźnik i wtedy będziemy się zabierać za rozbiórkę tam tamtej strony prawej i żeby dostać się do sprzęgła. Trochę tu trzeba rozebrać. A w Y Z w dalszym ciągu czekam na przeszprychowanie koła. Jutro już mam mieć felgę. Do detki sporo części poprzychodziło. Nowa opona będzie z tyłu. Zajpona zestaw do czyszczenia i smarowania łańcucha. Olej do mieszanki. Olej do smarowania filtra. Filtr też nowy. Klocki hamulcowe.
Zestaw uszczelniający. Czyli tu jest tak, to podkładka między dyfuzor a cylinder i uszczelki cylindra i głowicy. Zestaw napędowy, przednia, tylna zębatka, łańcuch, świeca, olej do silnika, nowa przednia tarcza hamulcowa i akumulator. Detka będzie jak nowa. Jeszcze te łapy tutaj przyszły, to używane znalazłem. To są te trójkąty, co mocują głowicę z ramą. Tutaj wam pokażę, o. W Y Z widać tutaj za bakiem, to jest to. To jest temat bardzo popularny w detkach. Trzeba to zeskrobać i przykleić jakąś nową gąbkę, żeby jakieś lewe powietrze się koło tego nie dostawało, a co gorsze, żeby tego syfu gaźnik nie zaciągnął. Klocki hamulcowe musimy tutaj wymienić i tą tarczę. Bardzo wam chciał wam pokazać, jaka ta tarcza jest tutaj cienka. Zaraz ją zmierzę suwmiarką, ale zobaczcie, jak się gnie pod ręką. Po górze ma trzydzieści pięć, a tutaj nie zmierzę, bo jest tak mało, że tutaj najpierw się dotyka suwmiarka, a tutaj jest luz. No nie domknę. Jeszcze tak cienkiej tarczy nie widziałem. Aż zostawię sobie ją na pamiątkę. I zakładamy nową, piękną tarczę. Tutaj pamiętajcie, zawsze sobie dokładnie wyczyśćcie, żeby jakiś paproch wam się tutaj nie zawieruszył, bo nawet jak dociśniecie, to tarcza może być delikatnie przekrzywiona, będzie wtedy bicie. Nie nagrywałem, jak składam tutaj cylinder. Zaraz będę nastawiał silniczek, ale też tego nie będę nagrywał. Te wszystkie filmiki macie tam, jak sobie poszukacie w historii. Jak nastawić silniczek, jak założyć tłok w cylindrze i takie wszystkie rzeczy, więc nie ma co się powtarzać. Żeby wymienić klocki hamulcowe przednie w detce, a wszystko macie tu w miarę czyste, to wystarczy odkręcić tą jedną tutaj śrubę i bez demontażu zacisku teraz sobie po prostu tu klocki wyciągnąć, blaszki zostaną i szybka i prosta wymiana.
W tym przypadku niestety nie wystarczy rozebrać tylko w ten sposób. Od razu tutaj macie dostęp do tłoczka, ale ten górny zacisk się nie rusza, bo nie jest to normalne, że tarczę tak wyciera w jednym miejscu i tylko po środku, więc tutaj coś nie odbijało, więc ten zacisk trzeba porządnie wyczyścić i przejrzeć. Zacisk na tym mocowaniu powinien się ruszać, a tutaj na tym bolcu, tym drugim, był nie do ruszenia. Zastany przez kilka lat, dlatego tak tą tarczę zjadło. Musieliśmy wywiercić tutaj otwór, teraz jest zaślepione gumą i dopiero udało się go rozruszać i dotrzeć tam. No i teraz fajnie wszystko pracuje i klocki prze... On był tak cofnięty, że na tarczę nie nachodziły klocki. Więc kolejna usterka w detce usunięta. Przewód w stalowym oplocie, zregenerowany zacisk, nowa tarcza hamulcowa. Hamulce teraz będą w, Y, w detce bardzo dobre. To teraz jeszcze tylko układ zalać nowym płynem hamulcowym, odpowietrzyć i mamy jedną sprawę załatwioną. Zawór nastawiony. Przy przekręceniu stacyjki otwór tutaj jest maksymalnie odsłonięty i od strony tłoka, i od strony wydechu. Przedniego hamulca nie mogę odpowietrzyć. Lecą te bąbelki i lecą. I zobaczcie, co się okazało. Czekajcie, niech złapie ostrość. Tutaj przewód jest zagięty i dziurawy. Ciśnienie się wytworzyło i płyn tutaj ucieka. Nowy przewód. Trzeba zamówić następny, bo z tym już nic nie zrobimy.